Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na wtorkowych poczytankach. W ubiegłym tygodniu nie było naszego spotkania, ale dzisiaj wracam do Was pełna motywacji, siły do działania oraz pozytywnego nastawienia, zwłaszcza że mamy już miesiąc maj, to taki radosny miesiąc, kiedy przyroda jest już pobudzona do życia, wszystko jest iście wiosenne, jest kolorowo, pachnąco i po prostu wspaniale, chce się żyć pełną piersią. I miesiąc maj też obfituje w wiele wydarzeń. Nie będę Wam zdradzała, mówiła, jakie są to wydarzenia, bo na pewno też je śledzicie, ale też o niektórych wydarzeniach na pewno w najbliższym czasie się dowiecie. Wczoraj obchodziliśmy na przykład 100. rocznicę urodzin naszego papieża Jana Pawła II. I dlatego myślę, że dzisiejszym tematem naszych poczytanek będzie temat dobrych uczynków. Dobre uczynki to właśnie dzisiaj przypada ten dzień, 19 maja, we wtorek, przypada Dzień Dobrych Uczynków, który został tak naprawdę wymyślony przez Fundację Ekologiczną Arka w 2005 roku z myślą nie tylko o dokonywaniu dobrych uczynków wobec ludzi, ale też wobec zwierząt czy środowiska naturalnego, które nas otacza. Myślę, że bardzo miłą rzeczą, miłym gestem jest robienie takich dobrych rzeczy. Mogą to być nawet takie drobnostki, które cieszą nas samych. Ja na przykład bardzo lubię obdarowywać kogoś uśmiechem czy jakimś prezentem od serca wykonanym właśnie samodzielnie. Myślę, że nawet takie proste rzeczy, jak powiedzenie komuś dzień dobry właśnie, czy taki uśmiech, wnoszą nie tylko właśnie radość dla nas, ale też dla tej drugiej osoby. To są takie drobne kroczki i gdybyśmy każdego dnia takie dobre uczynki właśnie sprawdzali, wykonywali, to na pewno nasz świat byłby lepszy. W dzisiejszych właśnie poczytankach będziemy czytać będę Wam czytała taką opowieść o trzech dobrych uczynkach i pokażę Wam, to jest takie może zadanie na najbliższy czas, na najbliższy tydzień, jak wykonać taką tablicę dobrych uczynków. Jak zwykle na końcu naszego spotkania będzie taki instruktaż, jak wykonać taką tablicę. Ja akurat wymyśliłam, że moja tablica będzie wyglądała w taki sposób, że codziennie Będę sobie wyrywała takie serduszko z mojej tablicy. Na przykład mamy serduszko nie narzekaj. I to serduszko wyciągam i będę miała w planach, aby w tym danym dniu, kiedy wyciągnę sobie właśnie to serduszko, w tym dniu będę starała się właśnie nie narzekać. I tak każdego dnia będziemy wspólnie, myślę, że z rodziną, to jest bardzo fajny pomysł, właśnie takimi drobnymi krokami umilać sobie życie, nie tylko właśnie może nam nawzajem, ale też właśnie czy właśnie zwierzętom, czy środowisku. Na pewno nam to wyjdzie na dobre i na pewno zwróci się to nam. Możecie również wymyślić taką tablicę na zasadzie, gdzie nie mamy tutaj serduszek od razu, które mówią nam na przykład, co mamy robić w danym dniu. Możecie wymyślić to sami oczywiście, czyli na przykład sami codziennie doklejać nowe serduszko z informacją, co zrobiłem, zrobiłam danego dnia. Bardzo fajny sposób i myślę, że niech może miesiąc właśnie maj będzie takim dobrym miesiącem na to, aby dokonać takich pewnych, dobrych zmian w naszym życiu. A już teraz zapraszam Was, moi kochani, na opowieść o trzech dobrych uczynkach. Trzy dobre uczynki. Bajka pochodzi z serwisu naszebajki.pl. Dawno, dawno temu, daleko, daleko stąd, żył sobie mały chłopiec o imieniu Keldo. Mieszkał w małym miasteczku razem z rodzicami. Był chory i cały czas musiał leżeć w łóżku. Nie miał rodzeństwa. Gdy rodzice wychodzili do pracy, chłopiec pozostawał sam. Był wówczas bardzo samotny. Było tak do czasu, aż pewnego razu usłyszał dochodzące spod łóżka ciche chrobotanie. Po pewnym czasie odgłosy ucichły. Wtedy właśnie na łóżku chłopca pojawiła się szara, mała myszka. Wielu boi się myszy, niektórzy na jej widok krzyczą, jeszcze inni uciekają. Keldo nie należał do żadnej z tych grup. Przeciwnie, gdy zauważył myszkę, ucieszył się na jej widok i uśmiechnął się do niej. Myszka również zachowywała się tak, jakby nie bała się chłopca. Spokojnie przyglądała się mu, siedząc na kocu, którym był przykryty. Wtedy wydarzyło się coś zaskakującego. Myszka przemówiła. Dlaczego w tak piękny dzień leżysz w łóżku zamiast bawić się z innymi dziećmi? Zapytała myszka. To ty potrafisz mówić? Dziwił się chłopiec. Tak, wiem, że to niezwykłe. Ja nie jestem zwykłą myszką. Jestem dziewczynką. Kiedyś wszyscy nazywali mnie Lima. Zły czarownik zamienił mnie w szarą myszkę, odpowiedziała myszka. Ale dlaczego? Ciekawość nie dawała chłopcu spokoju. Myszka opowiedziała swoją historię. To długa historia. Pewnego razu zachorowałam. Musiałam leżeć w łóżku tak jak ty teraz. Bardzo lubiłam tańczyć. Leżenie w łóżku było dla mnie wielkim nieszczęściem.
Pewnego razu pojawił się przy moim łóżku pewien czarownik. Powiedział, że jeśli oddam mu swoje blond warkocze, on sprawi, że znów będę mogła chodzić. Bez namysłu odcięłam warkocze. Czarownik wziął je, następnie z ironicznym uśmiechem wyciągnął różdżkę i zamienił mnie w myszkę. Śmiejąc się, powiedział mi, że zrobił mi przysługę, bo zamiast dwóch nóg mam teraz cztery nogi. To bardzo smutne, ale chyba jest jakieś rozwiązanie, jakiś sposób, abyś znowu stała się dziewczynką, dopytywał się Keldo. Pewnego razu myszkowałam sobie w bibliotece. Tam znalazłam bardzo starą księgę, w której było napisane, że czar rzucony przez złego czarownika może stracić moc, jeśli ten, który został mu poddany, wykona jednocześnie trzy dobre uczynki, wyjaśniła dziewczynka. Czyli jest nadzieja, możesz stać się z powrotem dziewczynką, ucieszył się chłopiec. Raczej nie ma nadziei. Jak taka mała myszka jak ja może wykonać trzy dobre uczynki? Wątpiącym głosem odpowiedziała myszka. Keldo wiedział, że czar rzucony na dziewczynkę przestanie działać, jeśli ona wykona trzy dobre uczynki. Chłopiec postanowił jej pomóc. Nie było to jednak łatwe. On sam nie mógł wstać z łóżka, a małej wątłej myszce trudno było wykonać trzy dobre uczynki. Mimo to myszka, kiedy tylko chłopiec zostawał sam, przychodziła do niego, siadała na łóżku, słuchając jego rad. Keldo starał się jak mógł, wymyślał przeróżne sposoby na dobre uczynki. Może pomożesz mojej mamie przygotować obiad, jak wróci z pracy. Jest wtedy bardzo zmęczona. Na pewno przyda jej się pomoc, zaproponował chłopiec. No coś ty, przecież twoja mama boi się myszy. Gdyby mnie zobaczyła, to na pewno uciekłaby z domu. O obiedzie musiałbyś wtedy zapomnieć, odpowiedziała żartobliwie myszka. No tak, przytaknął chłopiec, dodając po chwili nowy pomysł. A może pomożesz mojemu tacie? On nie boi się myszy. Każdego wieczora wychodzi na ulicę i pastuje ludziom buty. W ten sposób zarabia dodatkowe pieniądze, jakie są mi potrzebne na leki. Tak, twój tato nie boi się myszy, wręcz przeciwnie, gdy tylko jakąś zobaczy, to od razu bierze miotłę i ją przegania. Wiem coś o tym, kilka razy ja też musiałam uciekać, odpowiedziała myszka. Jak to nie ma żadnej metody, aby ci pomóc, denerwował się Keldo. Na pewno jest jakaś metoda. Zapytam rodziców, oni na pewno coś wymyślą, zaproponował Keldo. To nic nie pomoże, twoja mama ucieka na mój widok, a ja uciekam na widok twojego taty. Oni nie mogą mi pomóc, stwierdziła myszka. Mimo że dla Keldo nie udawało się wymyślić żadnego sposobu, by odczarować dziewczynkę zamienioną w myszkę, Lima nie była rozczarowana. Przychodziła do chłopca nie po to, by znalazł sposób na wykonanie przez nią trzech dobrych uczynków. Myszka przychodziła do chłopca po to, by dotrzymać mu towarzystwa. Wiedziała, że chłopiec jest chory i gdy zostaje sam w domu, jest bardzo, bardzo samotny.
Jest mu smutno, bo nie może się bawić z innymi dziećmi na podwórku. Dlatego chętnie go odwiedzała i rozmawiała z nim. Wiedziała, że sprawia mu to wielką przyjemność. Przychodziła do pokoju jeszcze wiele razy, aż pewnego razu chłopiec wymyślił coś zaskakującego. Znalazł sposób, w jaki mała szara myszka może zrobić dobry uczynek. Mała myszka, która tak naprawdę była zaczarowaną dziewczynką o imieniu Lima, była trochę smutna i trochę wesoła. Zastanawiacie się, jak to możliwe? Wszystko za sprawą chorego chłopca o imieniu Keldo, który był chory i musiał leżeć w łóżku. Nie mógł chodzić do szkoły, tak jak inne dzieci. Nic zatem dziwnego, że w nauce nie szło mu za dobrze. Na szczęście myszka pomogła chłopcu w nauce. Był to powód do radości, bo dzięki temu Keldo nauczył się matematyki, a Lima mogła spełnić dobry uczynek. Powodem do zmartwienia było to, że myszka musiała wykonać jeszcze dwa dobre uczynki. Dopiero wówczas zły czar przestanie działać i Lima znów stanie się dziewczynką. Jakie dobre uczynki może zrobić mała szara myszka? Odpowiedzi na to pytanie uparcie szukał Keldo. To on wymyślił, że myszka może mu pomóc w nauce i w ten sposób spełnić jeden dobry uczynek. Jak inny dobry uczynek może wykonać mała szara myszka? Zastanawiał się głośno chłopiec. Wymyślenie pierwszego dobrego uczynku było bardzo trudne, zajęło ci bardzo dużo czasu, zauważyła Lima, dodając, może dlatego, że drugi dobry uczynek nie istnieje. Jak to nie istnieje? Oburzył się Keldo po chwili, dodając. Na pewno istnieje i to nie jeden, jestem tego pewien. Musimy tylko je znaleźć. Ja nie mam żadnego pomysłu, szczerze przyznała Lima. Nauka już była, głośno myślał chłopiec. Co jeszcze może zrobić mała myszka? Co jeszcze może zrobić mała myszka? Powtarzał w zadumie Keldo. Czas mijał, a pomysły nie przychodziły. Chłopiec, rozczarowany swoją postawą, poczuł się bezsilny i zrobiło mu się smutno. Na jego twarzy pojawiły się łzy. Ależ nic się nie stało, pocieszała Lima. Przyzwyczaiłam się już do bycia myszką. Nie płacz, jakoś to będzie. Smutny, zapłakany chłopiec nagle wpadł na zaskakujący pomysł. Ależ to oczywiste, wykrzyknął. Przecież ty możesz mnie pocieszyć, to będzie twój drugi dobry uczynek. Pocieszyć ciebie? Ale jak? Zastanawiała się myszka. Ależ to proste, możesz na przykład zaśpiewać mi piosenkę, zaproponował Keldo. Rzeczywiście, to był dobry pomysł. Gdy myszka zaśpiewała swoim cienkim, ale pięknym głosem, chłopiec stał się radosny, uśmiechnięty. Był naprawdę szczęśliwy. Być może po części powodem jego radości było to, że udało mu się wymyślić już drugi dobry uczynek, który wykonała mała myszka. Radość zagościła również w sercu Limy. Został jej do spełnienia już tylko jeden uczynek.
Jaki? Tego jeszcze nie wiedziała. Jednak tym razem nie martwiła się z tego powodu. Po sukcesach Keldo była przekonana, że i tym razem uda mu się coś wymyślić. Właśnie w tym momencie stała się rzecz nieoczekiwana, która zaskoczyła zarówno Limę, jak i Keldo. Dzięki pomocy chłopca mimo dużych trudności udało się im wykonać dwa dobre uczynki. Nauczyła chłopca matematyki oraz zaśpiewała mu piosenkę, dzięki której rozweseliła go. Pozostał jej do spełnienia jeszcze jeden uczynek. Tak myśleli Keldo i Lima, jednak zaskoczyło ich nieoczekiwane wydarzenie. Oto na oczach Keldo mała szara myszka zamieniła się w śliczną dziewczynkę. Ale jak to możliwe? Zastanawiała się zaskoczona Lima. Przecież wykonałam tylko dwa dobre uczynki. Może jeden dobry uczynek udało ci się wykonać wcześniej, nim trafiłaś do mojego domu, zastanawiał się Keldo. To niemożliwe, gdy zły czarownik zamieniał mnie w myszkę, czułam się strasznie. Nigdzie nie wychodziłam, byłam samotna, nie miałam żadnego przyjaciela, z którym mogłabym porozmawiać, wyjaśniła Lima. To zupełnie tak jak w moim przypadku. Ja również byłem bardzo samotny i nie miałem żadnego przyjaciela. Było tak do czasu, gdy ty pojawiłaś się w moim domu. Ty potrafiłaś mnie wysłuchać. Chętnie wymyślałem dla ciebie dobre uczynki. Dzięki tobie poczułem się potrzebny. Poczułem, że mam przyjaciela, stwierdził Keldo, dodając pytanie. Czy ty jesteś moją przyjaciółką? Myślę, że tak, pewnie odpowiedziała dziewczynka. No właśnie, to, że zostałaś moją przyjaciółką, było twoim trzecim uczynkiem i dlatego czar przestał działać i mogłaś z powrotem stać się dziewczynką. Wieść o tym, że w domu Keldo mała myszka stała się dziewczynką, szybko się rozeszła po ulicy. Wkrótce pod dom chłopca zajechał powóz. Wyszli z niego król i królowa. Wtedy okazało się, że dziewczynka Lima była księżniczką. Król i królowa ucieszyli się z odnalezienia córki. Z radością razem wrócili do swojego pałacu. Wszyscy byli szczęśliwi. Wszyscy oprócz Keldo. Chłopiec był przekonany, że przyjaźń, jaka zrodziła się między nim a Limą, właśnie się skończyła. Księżniczka przecież wróciła do swojego pałacu, żyje teraz w zupełnie innym świecie i na pewno szybko zapomni o biednym, chorym chłopcu. Księżniczka odjechała do swojego zamku, a chory chłopiec został w swoim łóżku. Poczuł się samotny, zrozumiał, że stracił swoją przyjaciółkę. Mimo że była ona myszką, to bardzo chętnie spędzał z nią czas na długich rozmowach. Tymczasem księżniczka cieszyła się z powrotu na zamek. Jednak jej również brakowało rozmów ze swoim przyjacielem. Lena bardzo chciała odwiedzić chłopca. Wiedziała, że jest mu potrzebna. Był przecież chory i całe dnie spędzał samotnie w łóżku. Król i królowa nie chcieli się zgodzić, by księżniczka odwiedziła biednego chłopca.
Przecież należysz do królewskiej rodziny. Towarzystwo ubogiego chłopca nie jest w dobrym tonie, zauważyła królowa. Znajdziemy ci inne towarzystwo, wydamy przyjęcie i zjadą się zacni książęta i śliczne księżniczki, zaproponował król. Lima cierpiała, nie mogła pogodzić się z decyzją króla i królowej. Była jednak dobrze wychowana i nie mogła przeciwstawić się swoim rodzicom. O, jak trudno mi się żyje. Jestem księżniczką, a mimo to nie jestem szczęśliwa. O, jaka ja jestem nieszczęśliwa. Co ja mam teraz ze sobą zrobić? Przepełniona rozpaczą zastanawiała się księżniczka. Keldo na pewno wiedziałby, co ma zrobić. On przecież był taki pomysłowy. No właśnie, wykrzyknęła dziewczynka w przypływie olśnienia. W tym momencie przypomniała, że król, jej ojciec, miał duży problem. Królestwu zagrażało niebezpieczeństwo. Sąsiednie królestwo planowało wypowiedzenie wojny. Król zastanawiał się, w jaki sposób może uniknąć najazdu nieprzyjaznych wojowników. Lima miała pomysł, jak może pomóc ojcu. Tato, czy mogę ci pomóc? Zapytała Lima. Nie, córeczko, trapi mnie poważny problem, w którym ty nie możesz mi pomóc, odpowiedział król. Wiem, że martwisz się o los królestwa. Nie wiesz, jak go ochronić przed nadciągającym wrogiem, oznajmiła dziewczynka, dodając. Może warto zapytać innych mieszkańców królestwa. Może ktoś zna rozwiązanie twojego problemu. Zapytać innych? Jak to? Przecież to ja jestem królem, dziwił się król. Tak właśnie, jesteś mądrym królem, który korzysta z mądrości swojego narodu. Wystarczy, że ogłosisz w królestwie, że szukasz rozwiązania swojego problemu, a ten, kto zgłosi najlepsze rozwiązanie, otrzyma nagrodę. Nagrodę? Jaką nagrodę? Dziwił się król. Ten, którego pomysł będzie najlepszy, zostanie twoim nadwornym doradcą, odpowiedziała dziewczynka. Król zadumał się, a po chwili stwierdził. To świetna propozycja. Tak oto w całym królestwie rozwieszono ogłoszenie. W jego treści informowano, że królestwu zagraża niebezpieczeństwo wojny. Dlatego kto wskaże najlepszy sposób obrony przed wrogiem, czeka nagroda. Szybko do zamku zjeżdżali się różni mędrcy, zgłaszali różne pomysły. Jakie pomysły na uniknięcie wojny mieli mieszkańcy królestwa? Kto miał najlepszy pomysł? Księżniczka Lima miała przyjaciela. Był nim chłopiec o imieniu Keldo. Niestety chłopiec był biedny i chory. Król i królowa nie pozwalali jej spotykać się z nim. Lena wymyśliła więc sposób na sprowadzenie przyjaciela do zamku, w którym mieszkała Królestwo groziło niebezpieczeństwo wywołania wojny. Księżniczka zaproponowała królowi, by zaprosił swoich poddanych do zgłaszania pomysłów na pokonanie wroga. Ten, którego pomysł będzie najlepszy, w nagrodę miał zostać nadwornym doradcą króla. Lena miała nadzieję, że najlepszy pomysł wskaże Keldo. To właśnie on wymyślił dobre uczynki, dzięki którym udało się jej zrzucić z siebie zły czar. Dziewczynka była zamieniona w małą myszkę. Po wykonaniu dobrych uczynków czar prysł i Lena znowu stała się dziewczynką. Czy plan Leny sprowadzi Keldo do zamku? Czy on się powiedzie? Król zgodził się na propozycję. Wkrótce do zamku zaczęli zjeżdżać się mędrcy. Każdy miał dobrą radę. Jeden proponował, by całe królestwo ogrodzić wysokim murem, inny proponował, by dla każdego mieszkańca zakupić miecz dla obrony. Jeszcze inny zaproponował, by opuścić królestwo i uciec. Żaden z pomysłów nie spodobał się jednak królowi. Księżniczka była pewna, że najlepszy sposób na pokonanie wroga będzie miał jej przyjaciel Keldo. Lima próżno oczekiwała wizyty Keldo w zamku. On przecież był chory, nie wstawał z łóżka, nie mógł przyjść ze swoim pomysłem. Wówczas księżniczka zaproponowała królowi, by ogłosić, że będzie przyjmował pomysły również spisane na papierze. Mieszkańcy zaczęli wysyłać pisma do króla. Przychodziło ich wiele. Ktoś opisał, jak wykonać wyrzutnie do zmiotania kamieniami, ktoś inny proponował, by wykopać doły i przykryć je gałęziami. A jeszcze ktoś zaproponował, by wykonać dużą siarkę i zrzucić na wroga. Mieszkańcy zaczęli wysyłać pisma do króla. Przychodziło ich wiele. Ktoś opisał, jak wykonać wyrzutnie do miotania kamieniami, ktoś inny proponował, by wykopać doły i przykryć je gałęziami, a jeszcze ktoś zaproponował, by wykonać dużą siatkę i zrzucać na wroga. Przyszedł również list, który zaskoczył króla. Jego autor nie proponował wymyślnych sposobów na obronę przed wrogiem. Wręcz przeciwnie, zaproponował, by król spotkał się z dowódcą wroga. Nie miało to być zwykłe spotkanie. Podczas jego trwania władcy mieli stoczyć pojedynek na słowa. Wygrać miał ten, kto wymieni więcej dobrych cech opisujących przeciwnika. Król zdecydował się wypróbować ten sposób. Zaprosił władcę sąsiadującego królestwa na potyczkę słowną. Obaj zaczęli rywalizację. Nawzajem wymieniali się komplementami. Pojedynek trwał bardzo długo. Władcy nawet nie zauważyli, kiedy ich potyczka na słowa przerodzi się w szczerą rozmowę. Bardzo długą rozmowę. Po jej zakończeniu, ku zaskoczeniu wszystkich, władcy zostali przyjaciółmi. Nie było mowy o wojnie. Rozstali się w pokoju.
Król dotrzymał słowa. Autora listu mianował swoim nadwornym doradcą. Okazało się, że był nim Keldo. Został przywieziony do zamku. Ściągnięto najlepszych lekarzy, którzy wyleczyli go z choroby. Od tej pory księżniczka mogła spotykać się z Keldo, kiedy tylko chciała. Często razem długo rozmawiali. Czasami do ich rozmów przyłączał się król, podpytując o kolejne dobre rady. Keldo chętnie udzielał dobrych rad. Być może dla jego mieszkańcom królestwa żyło się bardzo dobrze. Być może dlatego mieszkańcom królestwa żyło się bardzo dobrze. Koniec.